Nie.
Smoczyca dziś nie mówi dzień dobry Państwu. Ale jak widać chlapie.
Chlapie.
Musimy się odsunąć, bo chlapie dość mocno dysperbitem. Co prawda to tylko grunt, więc rozcieńczony 1 do 1 z wodą. Ale to już namiastka hydroizolacji. Plan na dziś, żeby pomalować rano tymże oto podkładem. Miejmy nadzieję, że do wieczora wyschnie i walnąć drugą warstwę, w zasadzie pierwszą właściwą. No i być może jutro trzecią, czy drugą właściwą. A ja sobie chodzę, wyrywam, czy wyciągam nasze kliniki. No i generalnie robię porządek na dole, żeby było ładnie, czysto, bezkurzowo. Tam z tamtej strony było dość słabo, bo nam się obsypała ziemia, glina i inne takie rzeczy. Ale to już mam zrobione i jeszcze mi została ta ściana do ogarnięcia. No. Od góry zatarte, nawet równo to wychodzi. Wyszło. Już z tym nic nie zrobimy. Przykleimy sturopian, który wczoraj przywieźliśmy. Okleimy folią kubełkową. Zawiniemy od góry. I będziemy sobie wozić piach do zasypania tego wielkiego dołu. No, to tyle. Czołem. Dzisiaj kolejny dzień na budowie. Tak jak widzicie, za mną jest tam chyba 14 listopada. A my mamy położoną pierwszą warstwę dysperbitu na gruncie. Jutro pewnie będzie druga i potem sturopian i folia kubełkowa. Odwrócę się i pokażę Wam co i jak. No tak, nie nagrywaliśmy samego malowania, bo co tu nagrywać, machanie pędzlem. Nakładaliśmy to ławkowcem, raczej dość grubo, żeby wszystkie te szpary dokładnie tam wyzamykać. Zeszło nam tutaj jedno całe wiadro, 20 kg i 3/4 drugiego, czyli powiedzmy jakieś 15 kg, czyli 35 kg na tą pierwszą warstwę. Myśleliśmy, że tego więcej pójdzie, ale to całkiem, całkiem nieźle. Więc z zakupionych 7 wiaderek powinno nam jeszcze styknąć na wewnętrzną część, którą na razie zostawiliśmy, bo ona jest powiedzmy niepriorytetowa. Teraz czekamy sobie, jak jeszcze ten beton, który zalaliśmy do pustaków siodunkowych, jeszcze kielnia do wzięcia, jak zwiąże i będzie już dobrze stwardnięty, że tak powiem, to wtedy jeszcze pójdzie warstwa dysperbitu na bogato na sam wierzch, bo to tak naprawdę będzie dla nas najważniejsza izolacja. Tu jeszcze nożyk. No, bo tak naprawdę to są fundamenty z wiele różnych szkół, jeśli chodzi o tę izolację. Rozmawialiśmy z kierownikiem, mówił, że tak naprawdę tutaj bez jakiejś większej spiny, ale ponieważ dom będzie w konstrukcji drewnianej i potem hempcrete, czyli materiał naturalny, wapno, konopie, to będzie miało pewnie tendencję do chłonięcia wody. Tak czy siak tą izolację zewnętrzną robimy, tak jak zresztą widzicie. I najważniejsza będzie izolacja pozioma pod podwaliny. Tam trzeba będzie dać na bogato wszystkiego. Czyli to mamy pomalowane. Dzisiaj jeszcze zawinęliśmy drzewka otuliną na zimę, żeby ich nic nie dopadło. Nie malujemy jeszcze, bo są za świeże. Tutaj właśnie smoczyca skończyła coś robić. A, muszę rękę zmienić, bo mnie już boli. Spadło. Co tam?
Dzień dobry.
Tak wygląda smoczyca po malowaniu.
Troszkę się ufajdoliłeś. Wczoraj wyglądałam lepiej.
Co się zrobiłem?
Ufajdoliłeś.
Ufajdoliłem się.
No.
No wczoraj ten grunt był rzadszy i on sobie tak...
Patrz, co robią te stwory. Tego szmoknęłam. Huśtawkę zrobili. Teraz patrz, Paweł ciągnie krzyż.
Właśnie patrzymy na dzieci, co tam wyprawiają. Nie wiem, czy je widać stąd. Może się uda przybliżyć.
A? Tam się więc złe grzyby.
Dobra, niech się bawią. Żyją obydwoje, więc jest ok. No i tyle. No i tak to sobie wygląda. Potem to trzeba będzie obsypać i to, co najważniejsze, to co chciałbym jeszcze zrobić przed zimą, oprócz stanu zero, który już za niedługo, to tutaj tą część obsypać, nie zagęszczać jeszcze, ale obsypać chociaż na tyle, żeby można było tędy jeździć do dalszej części ogrodu. I być może uda się tutaj rozkopać to wszystko pod wymiennik gruntowy pompy ciepła, tam wstawić studzienkę kanalizacyjną i takie tam prace ziemno-porządkowe.
Czołem rebiata. Dzisiaj prawdopodobnie ostatni dzień pracy na działce, może jeszcze jutro coś, jakieś wykończeniówki i sprzątanie. Fundamenty mamy zaizolowane dwoma warstwami dysperbitu <clears throat> i jak widzicie zaczynamy ocieplać. Smoczyca akurat ma jakąś tam rozmówkę telefoniczną. Ja zaraz puszczam muzykę. Coś może się nagra z kamerki GoPro. Więc będziecie coś tam widzieć. No na razie musimy wyjść z tej najgorszej ściany, bo tu jest wąsko, tu się obsypuje, tam jeszcze jakaś woda stoi. Ale woda stoi, co znaczy, że izolacja wodna działa. No, nie wiem, czy to widać na zoomie cyfrowym. No niemniej robi robotę. Dobra, no to tyle. Zobaczycie potem efekta. Witajcie kochani, jesteśmy w trakcie klejenia styropianu. Smoczyca nosi kleje gdzie?
Za pazuchą, żeby im ciepło było.
Za pazuchą, żeby im ciepło było, bo wtedy lepiej się będą wydalały z puchy.
Bulgoć. No trzeba je trzymać w temperaturze pokojowej, a na zewnątrz mamy 5 stopni, 9, a u mnie pod sweterkiem będzie cieplej, więc im nie zaszkodzi.
Nie, jest 9 w sumie. No. Za 10. No i tak już mamy wyklejoną ścianę tamtą z tamtej strony, oprócz tej górnej warstwy, bo tam trochę będzie brakowało. Tamtą, tamtą, czyli trzecią i ta leci czwarta. Dokończymy, potem może jakaś przerwa na kawusie sobie się zagrzać i górną warstwę.
Nie jest gorąco.
No. Smoczyca ładuje arsenał. Powiem wam, że klej całkiem spoko. Piszą w instrukcji, że w temperaturze 20 stopni 6 minut powinno mu zająć związanie. Mniej więcej się to potwierdza, mamy 10 stopni, tak po paru minutach jest ładnie przyklejona płyta. No, robimy sobie takie W i kleimy.
Dla ciebie to jest M.
No. I tak oto, moi drodzy, mamy opierdzielony styropianem fundament od zewnątrz. Izolacja termiczna wykonana. Tutaj smoczyca jeszcze co robi? Smoczyca łata szpary.
Ciągle o tych szparach.
Tak, smoczyca łata szpary. No, a my się przejdziemy dookoła. Tu jeszcze jakaś mała szparka jest do załatwiania, bo coś poszło nie tak i ten nam się był zsunął. No i kolejna ściana, chyba najbardziej reprezentatywna i reprezentacyjna.
Ładnie wszystko wyszło. Oczywiście jeszcze smoczyca tutaj dojdzie z tymi swoimi piankoklejami do załatania szparek. Na dół oczywiście tam jest dość duży otwór, no bo równości to tu nie było za wielkich, więc to też wszystko się zapiankuje. No i folia kubełkowa. Tak sobie wykminiliśmy i wymierzyliśmy styropian, że jak widzicie jedna cała płyta w pionie i w poziomie na pół przecięta płyta wzdłuż. Także wyszło nam tego dość bezstratnie. Chyba została nam jedna paczka i to był właśnie zapas, który był przewidziany na jakieś tam uszkodzenia mechaniczne i inne pierdoły. Więc kolejne liczenie praktycznie zero waste, bezstratne. Pustaków też wyszło, została jakaś tam garstka, to co tu leży. I zbrojeniowego drutu nie zostało praktycznie wcale. Więc na razie fajnie się to wszystko szacuje. Co? Aha, właśnie, jak chcieliśmy je wzdłuż, no to wiadomo, siłą rzeczy nie pasują zamki, ale wykminiliśmy sobie także z jednej połówki, znaczy z jednej płyty, powiedzmy dolna połówka idzie na jedną ścianę i wtedy same połówki dolne z płyt szły na jedną ścianę, potem na drugą te drugie, potem na trzecią znowu te pierwsze, no i na ostatnią to już musiało iść jak leci, aczkolwiek chyba są tylko dwie tam płyty, tak jakby z innej połówki, a reszta jest ok. Zostało parę ścinków plus jedna cała paczka. Czy trzeba to robić, czy nie trzeba robić, no to to już wiecie, że jest milion różnych opinii i ile ludzi, tyle zdań. Tak naprawdę pewnie nie robilibyśmy tego, bo nie mamy piwnic, to będzie wszystko zasypane, ale trochę tak, że wszyscy robią, no i gdzieś to ciepło jednak może uciekać sobie z góry i tak dalej, i tak dalej, to tak na wszelki wypadek. I to samo pewnie będzie z folią kubełkową, którą dajemy, no bo wszyscy dają, żeby se potem nie pluć w gębę, że się nie dało i że coś tam gdzieś woda nie odchodzi, styropian się zniszczył i tak dalej. No, a nie jest to tak jak wszyscy wszędzie mówią, nie jest to jakiś duży koszt. Sama folia oczywiście, bo styropian to jest masakra. No, ale czuć przy nim, jak się stoi, że jest ciepło, bo w ogóle pogoda dzisiaj jest paskudna. Jest już chyba godzina tam trzecia z hakiem, zaraz będzie ciemno. Tak sobie mży, ale na szczęście temperatura pozwala na naklejenie, jest nawet tak dość przyjemnie, wilgotno, ale chyba około 10 stopni na plusie. Więc spoko. Dobra, no to kończymy to, przygotowujemy tą folię, może nam się uda to jeszcze dzisiaj ogarnąć. No, to na razie. Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj jest niedziela, dzień który? 20 już? Listopada?
Coś koło tego.
Coś koło tego. Jak widzicie, słoneczko dzisiaj nam ładnie przyświeca.
Wczoraj było pochmurnie, dzisiaj jest słoneczko. I dzisiaj, jak widzicie, smoczyce na tle, o i mój cień, słynnej folii kubełkowej, którą dzisiaj musimy zrobić. Mieliśmy plan, żeby ją zrobić wczoraj, ale niestety nasz Jupiter oświetlacz wziął był
Co zaskakujące, ona bardzo ładnie pachnie.
i się swajczył.
Nie pachnie takim chamskim plastikiem. Bardzo przyjemny zapach.
No, trochę Wam poopowiadałem wczoraj, dzisiaj tylko dokończę. Smoczyca, po co robimy folię kubełkową?
Bo wszyscy robią.
Tak, bo wszyscy robią i to jest jedyny słuszny argument.
Ale wy nie jesteście wszyscy. Bo majstry z internetu tak mówią, że trzeba.
Tak, nie tylko majstry, majstry, tylko też majstry, wszelakie majstry.
Wszystkie. Wszyscy eksperci internetowi.
Tak, dajemy kubełkami do środka, aczkolwiek powiem Wam, że to jest bez sensu, bo jak widziałem na różnych filmikach, zróbcie sobie test, jak obsypiecie tą folię ziemią, potem to się zagęści, ubije, to te kubełki i tak się wbiją w styropian jak i tak, więc to jest wszystko kant, że tak powiem, dupy rozbić.
Więc można było robić kubełkami na zewnątrz.
Na jedno by wyszło. Chodzi o to, żeby tam podobno ta woda odparowała sobie ze środka i tak dalej, aczkolwiek
Nawet nasz kierownik budowy mówił, że w sumie to...
może też robił jakąś budowę ze szwagrem, mówił, że on jest młody, więc po świeżych szkołach budowlanych mówili, żeby robić, to robią.
Ale też nie tak, że w sumie wszyscy robią.
Nie no, generalnie tak, ten styropian jest lipny i podatny na uszkodzenia mechaniczne, więc na pewno ta folia go trochę przed tym zabezpieczy. Listwy te wykończeniowe, które miały być na górze, te plastikowe, teraz ich nie dajemy. Dlaczego? Dlatego, bo tutaj, no już nie widać, bo jest styropian, ale dwa pustaki od góry, czyli gdzieś tu, moja ręka tu, będzie odcięte i tu będzie pociągnięte klejem od góry i pewnie jakaś tam elewacyjna wykończeniówka typu kamień z naszego kamieniołomu albo coś. Więc głupim pomysłem byłoby teraz robienie folii zakończenia listwą tą wykończeniową. Dlatego wypuszczamy, kupiliśmy 2 metry wysokości. Ten płaski kawałek on na górze by dzisiaj u nas się nie zdał na nic, więc go wywijamy na dole. A na górze zostawiamy tyle, żeby na zimę zawinąć nasze fundamenty od góry. One są jeszcze niepomalowane, a to z tego względu, że raptem tydzień temu w piątek zalewaliśmy beton, więc on sobie teraz już ładnie związał i przepracował. I jak się uda, to go dzisiaj zasmarujemy przynajmniej gruntem dysperbitowym. A potem jak już będzie pomalowany ciszej tam młodzi, pomalowany dwoma warstwami dysperbitu i środek tak samo. Na zimę po prostu zawiniemy folię, tak jak tutaj, poprzykładamy pustakami i będzie Młodzież wyglądająca jak grzyb. Dobra. No to tyle. Bierzemy się do pracy i montujemy folię. Potem pokażemy Wam efekt końcowy, a dzieciarnia dzisiaj nam pomaga przy sprzątaniu. I tak oto kolejny etap prac za nami. Całe fundamenty pomalowane dysperbitem, gruntem, przepraszam. Sobie schnie, następny raz nie wiem kiedy będzie. Obłożony folią kubełkową. No od góry na razie przyciśnięte, żeby jej wiatr nie rozpieprzył. Jeszcze na środek jakąś folię przed mrozami będziemy musieli dać na koniec, żeby tam nic tego nie gryzło. Ała. No i tyle. I obsypywać, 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 ale to już będzie przyjemne, jak ci się obsunie kawałek ziemi i nie będziesz musiał przez to płakać właśnie tak jak mi teraz. No. Także do następnego razu. Jest git.